Shelly jest to początkowa postać w grze Brawl Stars. Posiada ona na maksymalnym poziomie mocy 5040 punktów życia. Prędkość ruchu Shelly jest normalna. Jej atak zadaje 5 razy po 420 obrażeń, a super atak 9 razy po 448 obrażeń, w zależności jak daleko od przeciwnika stoi. Atak, jak i zarówno super atak mają zasięg 8 metrów. Shelly posiada na maksymalnym poziomie dwa Star Powery. Pierwszy Star Power o nazwie Szok Bitewny. Spowalnia przeciwników na 3 sekundy, kiedy super atak zadaje im obrażenia. Drugi Star Power o nazwie Plaster. Uzdrawia Shelly 1800 punktów życia, jeśli punkty życia Shelly spadną poniżej 40%. Plaster ładuje się przez 20 sekund. Shelly posiada także gadżet od siódmego poziomu mocy. Nosi on nazwę Alleluja i do przodu. Gadżet ten przyspiesza Shelly do przodu o parę kroków. Gadżetu można użyć 3 razy na mecz.